Witam serdecznie, dziś zrobimy sobie sos cygański. Robię go z dwóch powodów. Po pierwsze, zimą mam w 5 minut świetny pomysł na obiad. Druga sprawa, wykorzystuję wszystkie dojrzałe owoce i warzywa, które mam u siebie w ogrodzie. No super sprawa, bo czasami nie przeje się tak na bieżąco tych wszystkich warzyw. Tym bardziej jak sprzyjające są warunki, tak jak teraz, że jest po prostu dużo słońca, jest to mocno podlewane, no to naprawdę te warzywa dojrzewają w bardzo szybkim czasie, w bardzo dużej ilości. Więc ja Was serdecznie zapraszam na ten jakże prosty przepis. Więc na sam początek potrzebujemy jakiś garnek, u mnie to jest garnek 6,5 litra. Wlewamy oliwę do niego, około 50 ml oliwy w zupełności wystarczy. Przygotowanie będzie na zimno, także ze spokojem sobie w kuchni przy stole to ogarniecie. Odstawiam garnek z boku. I teraz warzywa. No to może tak, zacznijmy od pomidorów. I teraz akcja jest taka z pomidorami, że możecie je sparzyć, wrzucić do garnka, przykryć i jak skórka będzie odchodziła, możecie obrać tą skórę. Ja jej nie obieram, dla mnie jest tak szybciej, robi się tych przetworów bardzo dużo. Mi to zimą nie przeszkadza, albo nam raczej, bo to rodzinnie wykorzystujemy te sosy, więc tylko wykrawam te takie, wiecie, zdrewniałe części lub też jakieś tam szypułki. No to wszystko musi być powyciągane, oczywiście wszystko jest umyte. No i zobaczcie, te pomidory u mnie już są takie naprawdę, naprawdę takie już przecierówy, jak ja to mówię. No i nic więcej, tylko pokroić to na mniejsze kawałki. No i do tego garnka. Pomidorów musi być 1,5 kg. Ja ich mam trochę więcej, no bo też odpadów tu trochę będzie, nie? Także przyszykujcie sobie około 2 kg tych pomidorów na ten przepis. No i to Wam wyjdzie. Po prostu nie oszczędzam, wycinam jak widzę coś brzydkiego, jakaś skórka taka też nieładna, to też ją zaraz wytnę. O, w ten sposób. Jak nie macie <laughs> takich ostrych noży, no to kurczę, musicie to sparzyć i sobie to ściągnąć, ale ja tak to właśnie robię. I to wszystko w mniejsze kawałki, pach, do gara. No i tak samo paprykę, już tu się nie będę rozwodził nad tymi pomidorami, za chwilę je sobie ogarnę. Papryki dwie sztuki, no po prostu macie dwie sztuki papryki. Ja tego nie ważę jakoś specjalnie, tu <laughs> waga jest najważniejsza pomidorów. No papryki dwie sztuki i też ją po prostu pokroić w jakieś tam sobie większe troszeczkę kawałki, o, to coś takiego. No i wrzucamy do garnka.
To jest prosty, bardzo prosty przepis, to się fajnie robi, bo prawie się nic przy nim nie robi. Tylko pokroić te warzywa, a cóż to wielkiego pokroić takie warzywa. To jest chwila roboty i wszystko ogarnięte. No okej. I do garnka. Teraz cebulę. No cebulę to jest żadna tam wielka filozofia. Po prostu ją pokroicie jak chcecie. I do garnka. Żeby była w mniejszych kawałkach tylko. Cebulę dwie do tego przepisu. I na luza, spokojnie, bez spiny. Będą większe, będą trochę mniejsze. Nic się nie dzieje. To jest naprawdę przepis taki luźny, a no smakuje świetnie. Bo najważniejsze później w sumie są przyprawy. Zresztą pomidor, cebula, papryka, no już to musi dobrze smakować. A zimą macie swoje, bez chemii, nie jakieś tam badziewia ze sklepów. Słuchajcie. Główka czosnku, czosnek obrany, czosnek polski. Nie kupujcie tych wielkich czosnków, takie sprzedają, takie czosnki widziałem na rynku. Z Hiszpanii. To wiecie co? Taka mała główka czosnku polskiego, to tamtych byście musieli mieć chyba ze 3, żeby uzyskać ten sam smak i aromat. Dobra, i wrzucamy do gara. Dobra. Rozprawiam się z resztą pomidorów i z tą papryką i za chwileczkę się widzimy, wam pokażę, co robimy dalej. Warzywa już mam pokrojone, ale pomyślałem, że dodam tutaj troszeczkę pikanterii do tego sosu, więc wkroję sobie jedną ostrą papryczkę. Wkroję wraz z ziarnenkami, także no będzie to miało jakiś tam wydźwięk ostrości. Także będzie to taki sos dla mnie. A następny będę robił już bez ostrej papryczki, to już będzie tak rodzinnie bardziej. A też ja lubię czasami troszeczkę te sosy pikantniejsze, wtedy to fajniej smakuje. Dobra, od razu dwie łyżeczki soli i dwie płaskie łyżki cukru.
To na początek. Co będzie później? Zobaczycie. Ale teraz potrzebuję coś do mieszania. Ok, warzywa mam już ogarnięte. Super. Idę to wstawić, słuchajcie, na kuchenkę i no niech to się powolutku, powolutku zacznie na początku dusić. I wtedy finalnie to będziemy doprawiali. No i też zobaczcie, jaka powinna być konsystencja i co dalej z tym wszystkim będzie się działo. Więc teraz zapraszam na kuchenkę, no i zaczynamy powolne duszenie tych warzyw. Oczywiście raz po raz trzeba zamieszać. No i spójrzcie, minęło 30 minut. Warzywa puściły bardzo dużo wody, tu nic nie dolewałem, spokojnie. Tyle warzywa puściły wody. Po tych 30 minutach dolewam sobie tutaj 50 ml octu, u mnie akurat ocet winny, ale możecie dodać spirytusowy 10% spokojnie. To wlewam i dodaję tutaj jeszcze pieprzu. I w tym momencie już tego nie przykrywam, tylko cały czas odparowuję wodę. Cały czas, żeby to po prostu cały czas parowało. Warzywa jeszcze bardziej zmiękną, także ze spokojem niech się to teraz powolutku jeszcze gotuje. Cały czas tak, to się gotuje i ze spokojem. To musi być po prostu gęściejsze. Jak już będzie takie akurat, to ja Wam pokażę i pokażę Wam też, co robimy dalej. Więc nadal to zostawiam na maszynce, niech to się gotuje. No i spójrzcie, sos tak wygląda. Ja go już odstawiłem jakąś chwilę temu z ognia, także już nie jest tak mocno gorący, chociaż nadal paruje, ale już troszeczkę jest chłodniejszy. Teraz wszystko blenduję dokładnie blenderem. Tylko nie piszcie mi, że blenduję gorąco i noże się stępią, bo po prostu na to nie będę odpisywał, bo to jest po prostu jakaś bzdura i głupota. Robię tak cały czas i te noże są mega ostre. Okej, tak w zupełności wystarczy. Zobaczcie, taki jest gęsty. Ta gęstość dla mnie jest ok. Jeżeli chcecie, można to jeszcze odparować. Ale ja już nie będę tego więcej odparowywał, ale to teraz mocno zagotuję. Także zagotuję i Wam pokażę, co dalej. No i w tym momencie sos ponownie się zagotował. Gotuje się dosyć mocno. I od razu taki gorący wlewam do słoiczków. Słoiki półlitrowe, no bo jak dodam mięso do tego zimą, Czy cokolwiek innego, czy podsmażę sobie pieczarki, czy zrobię to sobie z makaronem, no to kilku ludzi się naje takim słoikiem półlitrowym. Także wlewam do słoików półlitrowych. Większe chyba nie ma sensu, a mniejsze, no chyba że większa rodzina. A mniejsze, no to też tak nie za bardzo, żeby to mniejsze ładować takie sosy. Ja zawsze je ładuję w takie półlitrowe sosy, w półlitrowe słoiki jest ok. Dobra. No i taki słoik to od razu trzeba sobie mocno zakręcić. I ja go ustawiam do góry nogami. Drugi tak samo. Jeżeli macie dobre wieczka, to wam 100% się te słoiki zaciągną i będzie ok. Ale przykrywam to jeszcze jakimś ręcznikiem kuchennym, żeby ten proces wychładzania był jak najdłuższy. No i mam tu jeszcze jeden słoik. Troszeczkę mocno odparowałem, myślałem, że wyjdą 4 słoiki, wyszły mi 3 słoiki. Także całkiem spoko. A warzywa zostały wykorzystane. No prawie wyszły, prawie 4 słoiki. Ale to sobie tutaj odleję, co mam, i włożę sobie do lodówki, jak ostygnie. I na kolację można sobie coś z tym fajnego zrobić, z takim sosem. Przecież nie wyleję dobrego sosu, bo mi na słoik cały nie wystarczyło. Ok. Na kolację czy do obiadu. Podsmażyć trochę pieczarek z cebulą, dodać ten sos. No i trochę makaronu już jest super. Dobra. Słuchajcie, z tego przepisu wychodzi 3,5 słoika. Warzywa mam swoje, więc naprawdę groszowe sprawy mnie to kosztuje. Ten słoiczek tak tylko sobie delikatnie zakręcę, bo jak tylko ostygnie, wrzucę go sobie do lodówki. Słuchajcie, ja Was zapraszam na kolejne moje przepisy. Mam tych przepisów z wykami bardzo dużo, więc ja Was zapraszam. No i do zobaczenia.